Hej, pięć metod, dzięki którym ludzie na dzień dobry będą Cię bardziej lubić i to jest bez jakiegoś specjalnego starania z Twojej strony. Więc jeśli temat Cię interesuje, to posłuchaj dalej. To są metody, które ja tego nie wymyśliłem. Tego uczono dosłownie szpiegów, jak była jeszcze zimna wojna, żeby taki szpieg przedostał się do obcego kraju, żeby zdobył tam zaufanie, ale potem te nauki wdrażano do sprzedawców, dla menadżerów, dla dyrekcji firm, która to po prostu chciała być skuteczna w oddziaływaniu czy to na pracowników, czy to na swoich akcjonariuszy, czy nawet na bankierów, żeby pozyskiwać fundusze na rozwój firmy. Te rzeczy są proste, jak, ci, jak, jak je usłyszysz. W praktyce wymaga to trochę praktyki, żeby, żeby na pewno weszło Ci to w krew i, i żeby to stosować. Pierwsza sprawa to jest po prostu nastawienie na to, żeby być pozytywną osobą. Mieszkając w Polsce, zwłaszcza teraz jak jest zimno, jest sytuacja polityczna, gospodarcza różna, może dla wielu osób być to trudne, ale to wszystko, to wszystko zależy od Ciebie, bo trzeba się po prostu zmuszać do tego, żeby mieć to pozytywne nastawienie. Tak, na siłę codziennie musisz się zmusić do myślenia, że jest fajnie, że, że Twoje życie Ci się podoba. Trzeba poszukać elementów, które mówiłem na poprzednich filmikach, jak, jak piszesz sobie sukces kropka p l szczęście na przykład, to jest kilka filmików, gdzie mówiłem właśnie, jak to pozytywne nastawienie w sobie wykreować. Kolejna sprawa wymaga troszkę więcej pracy, tak, bo to już są takie mm, techniki, które w sumie najlepiej byłoby, jakbym zrobił jakieś szkolenie na sali, wtedy pokazał, jak się tego typu rzeczy robi, bo cho- chodzi o rzeczy związane z dotykiem. Tak. Przez dotyk buduje się największe zaufanie do, do obcej osoby, ale popatrz, jak ty jesteś, masz partnera czy partnerkę życiową, zanim doszliście do, do jakiegoś tam etapu większej zażyłości, najpierw dzielił was dystans pewnie z dwóch metrów, potem było to półtora metra, potem było to pół metra, aż był kontakt bezpośredni. Popatrz, my pozwalamy się dotykać tym osobom, które znamy. Zazwyczaj są to najbliżsi, zazwyczaj jest to rodzina. Osoby obce generalnie trzymamy na dystans i to całkiem na, na, na całkiem spory dystans. Ale są metody, są techniki na to, żeby tą barierę obejść. Dzisiaj może nie będę o tym mówić, może zrobię po nowym roku jakąś konferencję, jakiegoś live'a, gdzie, gdzie pokażę kilka tego typu technik. Przy okazji przypominam, że w poniedziałek, wtorek, środę będą live'y, gdzie będę mówić na tematy rozwoju osobistego, fajne tematy, więc jeszcze pod spodem daję link, gdzie można się zapisać na te live'y. A co do dotyku, zwróć uwagę na przykład, jak witają się Osoby, które rządzą państwami, albo dyrektorzy właśnie dużych firm. Zauważ, że to nie jest zwykłe przywitanie ręki, tylko jest na przykład jedna ręka podaje rękę, a druga ręka jest wyciągnięta, żeby, nie wiem, poklepać tam po ramieniu, albo żeby uścisnąć rękę na dwie ręce. Żeby było właśnie jak najwięcej dotyku, bo właśnie to jak najwięcej dotyku wywołuje uczucie, jakby się kogoś znało od bardzo dawna. Tylko że trzeba to robić w taki sposób, żeby to nie było nachalne, żeby to nie było odpychające, bo wtedy będzie dokładnie odwrotny efekt. Niemniej na razie Ci daję do myślenia, że jest coś takiego, a Ty sobie przemyśl i na pewno znasz jakąś osobę, którą lubisz, poznałeś na żywo ym, i z jakiegoś powodu od razu tą osobę lubiłeś. Nie wiesz do końca, o co chodziło, więc ja Ci mogę powiedzieć, ta osoba stosowała którąś z tych technik, bardzo prawdopodobne, że robiła to nieświadomie. A co do dotyku, to jest właśnie kwestia tego, na przykład ktoś e, uścisnął Twoją dłoń jedną ręką, a drugą na przykład poklepał Cię po ramieniu. To są drobne rzeczy, które robią dużą różnicę. Ale tego typu trików, jeśli chodzi o dotyk, jest cała masa. To daję Ci na razie tak ogólnie do, do myślenia. Kolejna sprawa jest związana z tym, żeby nauczyć się robić tak, żeby osoby w Twoim otoczeniu czuły się dobrze. Tak, tego się trzeba nauczyć. Jak to zrobić? Na początek możesz się nauczyć mówić komplementy. Pewnie z początku będą wychodzić dość kwadratowo, bo jeśli tego do tej pory nie robiłeś, to no raczej jest to dla Ciebie coś nowego. Niemniej, możesz zacząć od tego. Każda osoba, jaką zobaczysz na ulicy, w autobusie, gdziekolwiek, pomyśl sobie, jaki komplement powiedziałbyś tej osobie. Tylko staraj się myśleć, żeby te komplementy nie były takie oklepane. O, ładne masz oczy, albo ładne masz włosy, o, jak ładnie jesteś dzisiaj ubrany. Słuchaj, to też są rzeczy, które sprawiają ludziom przyjemność, ale są to rzeczy oklepane. Ale jeśli powiesz na przykład kobiecie, jaki, że ma bardzo dobry gust, bo pięknie dobrała sobie kolor do, do sukienki, to już, widzisz, to nie jest banalny komplement. Ale widzisz, to nie tylko chodzi o to, żeby komplementować kobiety, ale żeby też komplementować mężczyzn. Mało tego, zobaczysz panią w sklepie, która tam uwija się jak w ukropie, to pomyśl właśnie, jaki komplement można by jej powiedzieć. Właśnie możesz jej powiedzieć, jak to pani robi, że ma pani tylu klientów i mimo to ma pani dalej tak wspaniałą energię. Ona będzie cię pamiętać, jak ty pójdziesz tam następnym razem i sprawi, tak, jak ty dasz jej dzisiaj ten komplement, to ona sprawi, że ty jutro poczujesz się lepiej, bo ona będzie chcieć, będzie chcieć ci to w jakiś sposób wynagrodzić. Tak to działa. Jak komuś dajesz, to potem ci będą to dawać. Więc jest to sztuka, tak, jest to sztuka mówienia komplementów. Kolejna sprawa jest um, związana z naszymi myślami i z energią, jaką wysyłamy. I to jest powiązane z tym pierwszym punktem, o którym mówiłem, czyli kwestia nastawienia na to, żeby być osobą pozytywną. Ale tutaj chodzi o to, żeby Do obcych osób, ale i do osób, które znasz, zacząć w myślach mówić sobie, mówić, czyli widzisz kogoś tam na ulicy, pomyśl sobie, lubię cię. Wchodzisz na lubię cię, lubię cię, lubię cię. Wchodzisz na imprezę, wchodzisz na, w nowe miejsce, gdzie są obcy dla ciebie ludzie, pomyśl sobie, lubię cię albo lubię was. Wysyłasz w ten sposób określoną wibrację. Mało tego, jak mówisz lubię cię, to dosłownie zachodzą zmiany biochemiczne w twoim ciele, bo twój umysł zaczyna wysyłać zupełnie inne informacje. I jak robisz coś takiego, to w jakiś sposób faktycznie tak jest, że ludzie to odczuwają. Nawet jak przez telefon powiesz, powiesz sobie, znaczy odbierasz telefon, czy do kogoś dzwonisz, na dzień dobry, pomyśl sobie właśnie o tym, że lubisz tą osobę, z którą rozmawiasz, więc nawet twój dźwięk będzie, twój głos będzie brzmiał inaczej. Po prostu dla obcej osoby będziesz brzmiał przyjaźniej. Do tego jak będziesz mieć to nastawienie na bycie pozytywnym, to ludzie lubią osoby pozytywne, ludzie lubią osoby serdeczne, ludzie lubią osoby uśmiechnięte. Więc jak ty będziesz to dawać, to w większości przypadków to do ciebie wróci. Ostatni punkt jest związany z tym, żeby pokazać te swoje słabości. Okej, to jest w, w przypadku jakichś dłuższych zażyłości, no może nie dłuższych, ale jak już ludzie cię znają, to jest różnica, jeśli ciągle zadzierasz nosa i mówisz o tym, jaki to jesteś cudowny, wspaniały, albo to, co ty robisz, albo rzeczy, które masz, są takie cudowne, wspaniałe. Nie, to właśnie chodzi o to, żeby pokazać um, jakąś swoją niedoskonałość. Czyli jeśli um, na przykład w towarzystwie wszyscy cię mają za, e, powiedzmy, pedanta, że ty, ty wszystko, za co się zabierasz, jest takie cudowne, wspaniałe, może nawet tak wspaniale, cudownie prowadzisz biznesy, nie ma sprawy. Ale powiedz, że nie, tak naprawdę to wcale tak nie jest. Gdybyście zobaczyli chlew, jaki mam w domu, to byście się mogli zdziwić. No nie, to może trochę przesadziłem z tym chlewem, ale um, nie, na pewno, na pewno chodzi o to, żeby jeśli to robisz, przestać zadzierać nosa i pokazać po prostu swoją ludzką twarz. Pokazać, że masz słabości. Dosłownie tak wręcz ćwiczy się polityków, żeby nawet w kampanii wyborczej, gdzie są pokazywani jako tam cudowni, wspaniali, nie wiadomo co, pokazuje się jako jakiś tam drobny element, że on na przykład nie potrafi zrobić jajecznicy. O. Dobra, e, e, słuchaj, to są rzeczy, które, mm, nad którymi trzeba tak naprawdę usiąść, pomyśleć Przeanalizować, co u Ciebie w Twoim wypadku byłoby najlepsze, co by najlepiej zadziałało i jeśli ostatni punkt, nie, musisz też ostatni robić. Słuchaj, tych punktów generalnie jest o wiele, wiele więcej. Ja pokazuję Ci tutaj jakieś podstawy szpiegostwa, podstawy tego, żeby ludzie Cię lubili, bo od czegoś trzeba zacząć. I jak zaczniesz od tych rzeczy i zobaczysz, że faktycznie ludzie zaczynają inaczej na Ciebie reagować, to wtedy pojawi się takie aha, a co jeszcze? Co jeszcze można odkryć? I jak będziesz szukać, to być może za miesiąc, za dwa dogram kolejny filmik, gdzie powiem o kolejnych tego typu rzeczach. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.